Siemano, z tej strony Adi, witam na swoim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie mały unboxing i test nowej piłki, którą sobie kupiłem. Jest to replika piłki meczowej, z tego co czytałem, ponoć jest najlepsza ze wszystkich replik. No i zobaczymy, jak to wygląda i jak się tym gra. Może trochę bliżej tutaj podejść, żeby było dobrze widać piłkę. Dobra, czyli tak, pierwsze co się rzuca w oczy, jeżeli sobie weźmiemy taką standardową replikę, dawaj bliżej, śmiało. Nie, nie musi być widać, na razie piłka jest najważniejsza. No, pierwsze co się rzuca w oczy, jeżeli zobaczymy sobie taką zwykłą standardową repliczkę, to jest to, że ma troszkę inne ułożenie łat i ma taką chropowatą nawierzchnię. To są dwie pierwsze rzeczy. Kolejna rzecz, nie widać szwów. Szwy są głęboko, także to też to dobrze wróży. No i zobaczymy, jak ta piłka się sprawuje na boisku. Grałem też normalnymi meczówkami. No jest różnica między taką tradycyjną meczówką a zwykłą repliką, niestety dość odczuwalna, zwłaszcza kiedy się gra normalny meczyk. No zobaczymy, jak ta piłka ma się do meczówek i do innych replik. No i wam zdam recenzję z tego, jak to będzie wyglądało. Niestety na meczówkę taką oficjalną jeszcze mnie nie stać, ale gdyby jakaś firma, może Adidas albo Nike chciała mi jakąś wysłać, to ja zapraszam, to bardzo chętnie przygarnę, ja się nie obrażę, naprawdę. Także. Dobra, lecimy na boisko. Mam z tej strony Adi. Testy głośnika. Strasznie wiatr.
Halny.
Dobra, przenieśliśmy się na inne boisko. Tam strasznie wiało, poza tym musiałem podpompować piłkę. A do tego potrzebny był pan orlikowy, bo niestety pompki nie mieliśmy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, no bo tutaj mam starą swoją Erechotę, piłeczkę z Ekstraklasy, oczywiście replikę. I ta jest na pewno troszkę cięższa, a to jest jeszcze też nie rozbita, więc to też robi swoje, ale na pewno Erechota jest troszeczkę cięższa. Zobaczymy, jak ona się sprawdzi. No i ten wiatr. Straszny wiatr. Ale ominął.
No tutaj musiałem się troszkę ratować. Podeszło, a za blisko. Ta piłka na pewno zdecydowanie jest troszkę bardziej śliska niż Beau Jeu. No i na pewno jest cięższa. Troszkę przeszkadza to właśnie przy takich szybkich ruchach. Omyka się troszkę o te kanty w cudzysłowie buta i trudniej się ją prowadzi. Dobra, sprawdzimy sobie teraz, jak to jeszcze wygląda, jeżeli chodzi o triki. Jak ktoś się interesuje freestylem, a to przeważnie takie osoby grają już meczówkami normalnymi, bo te repliki właśnie są strasznie, szczególnie te rozbite, są strasznie, strasznie śliskie. Ta powinna być trochę lepsza. Też kolejny minus, że jest troszkę nierozbita. No ale na pewno zdecydowanie lepiej siedzi na nodze. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze jak z górnymi piłkami. Będę do góry kopał, także możesz tam śledzić piłkę do góry, nie?
Mhm.
Trochę wieje wiatr, więc jest utrudnione zadanie. No właśnie. Ale tutaj całkiem myślę, że przyjemnie mimo wszystko. Można ją zgasić. Zobaczmy sobie tą teraz. I tutaj z kolei wydaje mi się, że teraz ta troszkę lepiej siedzi, bo jest bardziej rozbita i taka gumowa. I się tak troszkę trzyma lepiej tej nogi przy sklejkach. No ale to może moje takie wrażenie, nie wiem. A w sumie to nie mam nic do powiedzenia. No i tutaj właśnie jest też kwestia różnicy w piłkach. W tę pierwszą Beau Jeu muszę włożyć dużo więcej siły niż w Aerohoce, co było widać właśnie w tym drugim strzale, gdzie po prostu włożyłem tyle samo siły, co w pierwszym strzale, a piłka poleciała dużo wyżej. Także to już myślę, że jest kwestia preferencji. No.
Tutaj jeśli chodzi o strzały, to myślę, że jest podobnie, chociaż tę piłkę Beau Jeu, która właśnie tam wyleciała w kosmos od słupka, troszkę bardziej czuć, ale to myślę, że z racji tego właśnie, że jest twardsza i to jest też kwestia tego materiału, który nie jest tym takim jakby plastikiem w tych standardowych replikach, który po prostu jest taki, no, szczególnie on chłonie wilgoć i wodę. Jak właśnie teraz, tak jak teraz jest troszkę wilgotne boisko, to ta piłka taka się robi, że aż stopa boli. A te z kolei fajnie ją można czuć. Jest spora różnica, jak się kopie taką, obydwie są mocno napompowane. Taką zwykłą repliką, a właśnie tą repliką. Dobra, <laughs> jeszcze podsumowując ocenę tej piły. No rokuje dobrze, na pewno rokuje lepiej niż te wszystkie standardowe repliki, które stają się bardzo śliskie, mają szwy na wierzchu i się zniekształcają. Myślę, że piłka troszkę posłuży. Na pewno też bardziej miarodajna będzie ocena, kiedy się rozbije ją troszkę bardziej, bo to jest nówka. Ale póki co dało mi takie mocne 2 na 10. Nie no, siódemeczkę bym dał mocno, poprzeczka, która nie weszła. Właśnie wiatr, więc jeżeli teraz to zrobię, to znaczy, że jestem bardzo dobry. Jeszcze raz, nie spadła, nie spadła. <laughs> No nie. Dobra, nie jestem dobry. No chciałem nagrać dla was kombo, słuchajcie, ale tak wieje wiatr. No nie są umiejętności, to jest wiatr po prostu. No. No i to by było tyle na dziś. Jeśli się podobało, stawcie łapkę w górę. Subskrybujcie, jeżeli macie ochotę. Bardzo mi to pomoże rozwinąć kanał. No i tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień w sobotę. Trzymajcie się. Na razie. Może chociaż poprzeczka wejdzie. Tak aby spatrzenie.